Druhowie, poproszę o powstanie.
Baczność! Sztandar Ochotniczej Straży Pożarnej w Kcyni prowadzić! Do hymnu! Po hymnie!
Dziękuję serdecznie, proszę spocząć. Szanowne druhny i druhowie, otwieram zebranie sprawozdawcze Ochotniczej Straży Pożarnej w Kcyni dnia 18 lutego 2012 roku. Na wstępie chciałbym serdecznie powitać Was, drogie druhny i druhowie, miłych gości, a w szczególności prezesa Zarządu Oddziału Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych w Toruniu, druha Zdzisława Dąbrowskiego. Wiceprezesa Zarządu Oddziału Powiatowego w Nakle nad Notecią, starostę powiatowego w Nakle nad Notecią, druha Tadeusza Sobola. Wiceprezesa Zarządu Oddziału Powiatowego w Nakle nad Notecią, burmistrza Kcyni, druha Piotra Hemerlinga. Witam zastępcę komendanta powiatowego w Nakle nad Notecią, druha Franciszka Sobiechowskiego. Witam serdecznie prezesa Zarządu Oddziału Miejsko-Gminnego w Kcyni, druha Wojciecha Jaskulskiego. Witam serdecznie komendanta gminnego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych w Kcyni, druha Grzegorza Hamerlinga.
Witam serdecznie zastępcę burmistrza w Kcyni, pana Daniela Loszaka. Witam również serdecznie komendanta, dowódcę jednostki JRG w Szubinie, druha Mariusza Mantycha, notabene druha naszej jednostki. Szanowne druhny, szanowni druhowie, mili goście, przedstawię porządek zebrania sprawozdawczego jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej w Kcyni. Punkt pierwszy. Otwarcie zebrania, przywitanie gości, przedstawicieli władz i członków jednostki. Punkt drugi. Przedstawienie projektu porządku zebrań i jego zatwierdzenie. Punkt trzeci. Wybór przewodniczącego, sekretarza oraz komisji uchwał i wniosków. Punkt czwarty. Wręczenie odznaczenia. Punkt piąty. Sprawozdania Zarządu OSP, Skarbnika OSP, Komisji Rewizyjnej Ochotniczej Straży Pożarnej, Orkiestry Dętej Ochotniczej Straży Pożarnej w Kcyni. Punkt szósty. Przedstawienie projektu planu działalności i planu finansowego na rok bieżący. Punkt siódmy. Dyskusja nad sprawozdaniami, udzielenie absolutorium zarządowi za okres sprawozdawczy. Punkt ósmy. Przyjęcie planu działalności i planu finansowego. Punkt dziewiąty. Wolne głosy i wnioski. Punkt dziesiąty. Podjęcie uchwał, przyjęcie wniosków do realizacji. I punkt 11. Zakończenie zebrania. Przystępujemy do punktu trzeciego. Wybór przewodniczącego, sekretarza oraz komisji uchwał i wniosków. Poproszę kandydatury na... A, przepraszam jeszcze. Proszę o zatwierdzenie porządku zebrania. Czy są jakieś uwagi do porządku zebrania? Nie widzę. Kto jest za przyjęciem porządku zebrania sprawozdawczego Ochotniczej Straży Pożarnej w Kcyni? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Kto jest przeciwny? Nie widzę. Dziękuję serdecznie. Przystępujemy teraz do punktu trzeciego. Wybór przewodniczącego, sekretarza oraz komisji uchwał i wniosków. Poproszę